No któryś metrówkę wywalił.
Kurwa. Maniek się zakopał, zobacz.
Gdzie się zakopał? Gdzie tam? Wjeżdżaj na tą przyczepkę. <laughs> No dobra, nie wjeżdżaj, bo się zarwie.
Stanę tu na tym kawałku suchego.
Tak, suchego.
Ja pierdzielę, co to jest? Pamiętacie? Te filmy z kopania, szarpania? To są te pola, gliny. Krzysztof, jak tam ci się podoba ten pieszcz?
Normalnie.
No normalnie, jeszcze buty są ok, ale... <laughs> Jaka plastelina. To ale tu trawa będzie elegancka. Dzień dobry. Co kolega tutaj porabia?
Nudzi mi się, to wiesz, wodę spuszczam. Rowki kopię.
To jest taka łuża, co nagrywałem was tutaj.
Ta.
I co roku jest taka łuża, nie?
Ona tu była, jest.
I będzie.
No nie będzie, bo ten rów zostaje już.
Ale zrobiłeś. A tam ci nie spływa.
Gdzie?
Z tamtej.
Nie spłynie, bo muszę rów kopać. Rów jest wyżej niż ta kałuż. Jutro muszę wziąć ten inną łyżkę, skarpówkę i pogłębiać rów.
No. A co ty za maszynę masz?
Ale pożyczono. Wiesz, jaka fajna?
Pokaż mi, ja tu pooperuję. Co mam ci kopać? Gdzie?
Teraz już przeskok mam.
Aha, dalej.
Ta, to musi trochę zejść i jak coś to głębiej wjadę, nie? A tam wcześniej widziałeś? Sąsiadów naszych?
No.
No.
Tam to jest masakra.
A tamte pole nam zalało generalnie tylko dlatego, że od sąsiadów nam spłynęło. Z jednej i z drugiej strony.
No.
Ciekawe, gdzie ta woda idzie. Nie gada.
Chcieliśmy ci tam wjechać na tą lawetkę.
Ta, jak to ona się kuźwa pod tą kładzie.
<laughs> Ja widziałem, że tam już trochę rysowałeś spodem, nie? Jak jechałeś.
Nie, nieprawda. To trzeba wyciąć.
Tak? <laughs> To będą materiały dowodowe.
Głęboszem drinkę wyjebałeś, to woda będzie stała. <laughs>
<laughs>
Głęboszem, jo. Przecież to pole jak wzięliśmy, to praktycznie na 50 metrów to wszystko zostawione było, tylko kolejny.
No a tam to, tam jest też zostawione, nie?
Gdzie?
No tam na rogu, co tam jest?
No tak, ale generalnie jak my to przyjechaliśmy tutaj pierwszy raz, po tych przetargach, to przecież cała poprzeczka to była zostawiona, jak nie?
Hmm? No wiem, bo tak było zalane.
No.
A to uprawiali Niemcy kiedyś. Ile to było? 550 hektarów? Do podziału?
420.
A.
Tak? 420, już nie pamiętam. 420 hektarów. I to było w tym obrębie i tak, i tak mają tutaj jeszcze chyba z 200 hektarów nabrane, nie?
420 i
Tu? Tam, nie? Tam mają od cholery?
A oni?
No.
A to jest ich własne już.
No już własność wykupili, zdążyli wykupić.
to zdążyli, nie? Widziałem, jak orał tam za nami.
<laughs> No.
10-skibowy pług i 300 koni siódemka.
A. A.
Na pieszczów, no. Zajebisty pomysł. <laughs> Przecież tutaj to tylko te RX-y, te 600 koni.
No, daj. No.
Do takich pługów.
Tutaj jakie ci spalanie wyszło przy orce?
25, 24, ale tutaj na 30 cm orałem.
Mhm.
Ale też mokro było.
I pięcioskibowy 200 ile? 40 koni?
240.
Co się dzieje na butach?
No to jest standard. I tutaj.
Plastelina.
To jest standard na pieszczu. W zeszłym roku przecież Rapida bym tutaj rozerwał. Na środku pola mi się klin między kołami zrobił i co wtedy?
No.
Ciekawe, na jaką głębokość jest ta glina, nie?
Do ilu?
No do ilu właśnie?
Na pewno dużo.
Nie wiem. Dużo, bo tak to by przeszło, wiesz.
No. Jakbym, wiesz, pół metra, to by nawet ten głębosz to poprzerywał, nie? Tą glinę i by poschodziła ta woda.
A tu trochę wody i to zakleja z powrotem, nie?
No.
No.
Nie wiem jak u ciebie, Krzysiek, ale w naszym przypadku to dużo paliwa ta ziemia wpierdziela, a efektów później przy kombajnie nie widać. <laughs> Jeszcze wymoki.
Nie wiem, tu było zajebiście tu.
No u nas co mieliśmy dwa sezony te pole, to rzepak, lipa, pszenica, lipa. <laughs> Może trawa coś.
No rzepak tu miałem lipę wtedy, nie?
A tak naprawdę to od wioski by trzeba było rów główny czyścić, bo jak studnie już nie nadążają i woda wybija na polu, no to o czym tu gadać? Ja ostatnio się za głowę złapałem, jak na pieszo tam poszedłem na środek pola, bo chciałem tam przekopać kawałek szpadlem, że...
Gdzie?
No tamtym kawałku.
Tam.
Chciałem przekopać kawałek szpadlem, żeby woda, ta duża kałuż schodziła, tam 20-30 metrów, bo tak już robiliśmy. No ja tam zachodzę, a studnia gdzieś tam na środku zalana, oczko takie, nie? Dobra, wszystko tyle w temacie.
<clears throat> Gdzieś jest zarwane widocznie.
<laughs> Co? Ale odbiera.
Gdzieś chyba jest... Aha, odbiera.
Ona odbiera, ale za wolno.
No bo ona tam wpływa do tamtego rowu. Tam jest zarwane na końcu.
Tam aż. Tak, tylko że ja na 3 studniach byłem i każda, wiesz, migiem.
Ale nie, tam u tego drugiego, nie wiem co to ma.
Ta?
Tam wybija woda. Tego głównego. Tego dużego, nie?
Ja tam nie jeździłem tam dalej.
No na rogu waszego pola.
A, chyba o tamtym mówisz.
No co twój tata był?
Co?
I stwierdził, że koparka musi iść tutaj.
Nie, no ja z Grześkiem tu byłem ostatnio kopać, no ale jak tam nie szło się przebić na 20 centymetrach.
Aha.
A to wszystko głęboszowane było, o czym tu gadać? To tylko koparka. Najprostszy i najszybszy sposób. Weź to teraz kop.
Do tej łyżki się przykleja mocno?
Nie, nieźle. Do góry, pak, pak.
Może jeszcze pogłęb go trochę, co?
Niech ta woda trochę zejdzie, to będzie widać.
Wiesz, pojedziesz?
To za chwilę rów będzie pełny. Będę musiał, nie wiem co z tamtą środkową kałużą. <laughs> Ojciec mnie zajebie, jak ja zacznę kopać stamtąd.
Ty, tamtą co wykop dziurę większą i tyle, może wchłonie.
Nie, ale spuścić jakoś muszę.
A za PGR-u to wszystko było uprawiane, nie?
No i wszystko było dbane na pewno, nie?
Dbane.
Za PGR-u no to kiedyś łąki jak wyglądały wszystkie, teraz jak wyglądają, nie? To samo pola. No właśnie. Ile dajesz za pomoc, żeby chociaż hydraulika działała?
Co?
Ile dajesz mi za pomoc, żeby hydraulika działała? Za szkolenie.
Zaczekaj.
Ogarnij jedną rzecz.
Najpierw, żeby to kurwa ściągnąć. No i co, mam działać? No działa hydraulika.
Daj ręczny ten, obroty.
To?
No, tak na połowę.
Jedziemy! Kurwa, zanim my dojedziemy, widzimy się za chwilę. <laughs>
Jeszcze głębiej.
A jak się... A da radę to wysuwać? Jak się wysuwa do przodu? A, no ta, właśnie.
Tylko że tu płycej, tam głębiej coraz, nie? Się kopie.
Aha.
To weź podjedź, bo tam jest dziura, nie? I od tej dziury się zacznie.
<laughs> Kurwa, nie w tą.
Adrian! Do zwolnienia jest.
Do zwolnienia? Chłopie, ja pierwszy raz na takim czymś robię.
Nigdy w życiu bym cię nie wynajął.
O kurwa.
A ty, jaką szkołę skończyłeś?
Ja szkoły nie miałem. <laughs> O kurę.
Wyżej.
O! Puszczaj! <laughs> Jest, tak? Ja słyszałem wszystko.
Masz pogadaj z nim, ja trochę pokopię.
Nie. Ja chciałem kiedyś ci pokopać.
No, zaraz pokopiesz, ale ja chcę, to muszę dzisiaj do czwartej porobić, tak?
<laughs> No to zrobisz tyle, co zrobisz, to zrobisz, widzisz, nie?
Ale ty schodzisz z kursu.
O, pa. Schodzę z kursu? Pięknie, nie? Mariuszku. A! Zjechałem z kursu, nie? Też tak wydaje mi się.
Nie, zostaw już. Zostaw, nie wolno nic tu więcej majstrować.
Dobra, rób.
Więcej strat tylko.
Paka. Ale dobrze mi szło, nie? <laughs> Nie no, trzeba by było się przyzwyczaić. Ja ogólnie myślałem, zawsze się kopię od tamtej strony, nie? Lepiej. Już taką maszyną robiłeś?
Spędziłem kilka godzin na niej.
Słucham?
Ja już kilka godzin spędziłem.
No tak. A ja tak daleko dawałem.
Niepotrzebnie.
Piękna ziemia, nie? Ale ogólnie, jak zawsze powinno być do rowu, tak, nie? A w drugą stronę pojechałem. To mnie?
Dobra, my jedziemy, zostawiamy cię. <laughs> Pizdu.
Zostawiacie mnie?
No zostawiamy. Zrób przywitanie na odcinek. Witam was serdecznie, z tej strony Joker i dzisiaj zobaczycie to. Dobra. I zakończenie.
<laughs> Bajo.
<laughs> Od razu. Bajo. O, tu sobie ładnie leci. Jak tego się pozbyć najlepiej, bo ty już wiesz. Co? Ja.
Ja nigdy gliny nie widziałeś?
U nas takiej rzeczy nie ma, chłopie.